Siema, Even, witam was w kolejnym odcinku komentarzy. W dzisiejszym odcinku będziemy komentować film Gplaya pod tytułem GPlay ucieka z gry Squid Games z Lakim w Minecraft? Na początku chciałem was zachęcić do zostawienia subskrypcji, bo na tysiąc subskrypcji będzie giveaway paysafecard o wartości stu złotych. Więc jeżeli chcesz mieć szansę wygrać stówę, to zasubskrybuj kanał. Dobra, zaczynamy.
Jędrzejów. Tu mieszka GPlay. Pewnego dnia razem z Lakim udają się na rozgrywki Squid Game. Chcą zawinąć pieniądze ze skarbonki znajdującej się w pomieszczeniu graczy oraz zrobić podkop i uciec.
A to nie jest tak, że tam mają wszędzie kamery i zabierają im wszystkie narzędzia, bronie, wszystko? To już nie ma sensu.
Yo, siemano, z tej strony GPlay i dzisiaj, słuchajcie, razem z Lakim planujemy mega, mega kozacki plan. Przywitaj się, Laki, i powiemy, że za momencik widzom.
Siemanko, Laki z tej strony, witam!
Wow, co to za przywitanie, gościa skacze z radości, nie?
Ogólnie rzecz biorąc, słuchajcie, jesteśmy teraz graczami Squid Game, a za nami właśnie znajdują się te rozgrywki. Nie mogliśmy tutaj oficjalnie dołączyć po raz kolejny po prostu tutaj
Hm, nie mogli dołączyć. Ciekawe dlaczego.
do rozgrywek, dlatego postanowiliśmy, że się wkręcimy tam i chcemy po prostu zdobyć pieniążki, które się tam znajdują i wyprowadzić je jakimś podstępem, nie Laki?
Ukraść pieniążki.
Mamy tu przygotowane w ogóle rzeczy, zobaczcie, jesteśmy trochę gotowi, mamy ogólnie plan, nad którym pracowaliśmy, nie wiem, jakiś tydzień ostatni.
A to nie jest tak, że te rozgrywki dzieją się na jakiejś wyspie? To już nie ma sensu. Jak moja siostra może to oglądać?
I teraz on się może ziścić, Laki. E, także co, robimy wszystko zgodnie z planem, rozchodzimy się i działamy?
Tak, tak, zaczynamy, zaczynamy, to do dzieła, życzę powodzenia, na pewno ta misja się uda.
Znając Lordzi Playa, to się uda, bo tu nie ma żadnych strażników ani nic.
Dokładnie tak, ja też tobie życzę powodzenia, a wy widzowie taki podstępem jakoś się tam dostać. O, słuchajcie, e, teraz on może się zastanawiać, ten na przykład ochroniarz, czemu ja jestem poza granicami. Siemanko, ej,
Ej, a co ty tu robisz?
Ej, co ty tu robisz? A wiesz, chodzę sobie, tylko patrzę na waszą placówkę, a co? Mm, coś nie pasi?
Przecież już się gra zaczęła.
słuchaj, wiesz co? Musiałem zadzwonić
<gasps> Czy to ten niezniszczalny telefon Nokia trzy trzy dziesięć?
tutaj do ubikacji iść, wiesz co, tam nie chciałem, żeby mnie podsłuchiwali, wpuściłbyś mnie tutaj, bo tak naprawdę, wiesz co, wyszedłem tu, wypuścił mnie twój kolega ochroniarz inny, wiesz?
No dobra, no wchodź, no, ale wchodź szybko, no bo już gra się
Ja pierd... Nie, no to jest dramat, ludzie. Po pierwsze, dlaczego pozwalają im do kogoś dzwonić? A po drugie, dlaczego ich wypuszczacie na wolność? To nie ma sensu!
zaczęła, musimy, musimy już czekać, już zawodnicy są przyszykowani, dlatego wchodź tutaj, no.
Dobra, ja się tu już szykuję, spokojnie, przepraszam ochroniarzu za zamieszanie, już więcej nie będę, do widzenia. Ej, dobra, siemanko gracze,
Do widzenia. Jedzenie
No, jak zwykle. Dwóch aktorów głosowych, reszta to N P C-ty.
O, tak z innej beczki. Dlaczego on go nie przeszukał? What the fuck?
sumie takiego kurczaka. Siemanko w ogóle, witam wszystkich. Ja muszę sobie tu zająć, słuchajcie, jakieś miejsce. A naszym celem, słuchajcie, jest właśnie zdobycie tych wszystkich diamentów ze skarbonki. Okej, także
Ty, albo wcale nikt nie słyszał, jak wyjmowałeś ten jebitny kilof i wcale nikt cię nie słyszał, jak mówiłeś o tym, jak chcesz to wszystko ukraść. Wcale!
słuchajcie, ja zaklepuję sobie tutaj to łóżko, jakby co, i tutaj będę właśnie spał.
Weźcie wszyscy na niego gapią.
Musimy właśnie teraz wymyślić plan. Ogólnie plan jest taki, żebyśmy my się tutaj schowali.
No dobra, ej, to my się zbieramy już na y, rozgrywkę.
Ej.
No dobra, ja miałem tu nie być, ale jestem, no.
Gdyby naprawdę gracze zauważyli cię z kilofem, z tą pułapkami, to by od razu zawołali czerwonych i by ci kurwa zdjęli.
Laki, udało ci się też! Dobra, jesteśmy tutaj już jako gracze w pokoju. Słuchaj, Laki, jak teraz będą kazali nam iść na rozgrywkę, to się chowamy, nie? Czy, czy tutaj na przykład, patrz, jest dobra kryjówka.
To nie jest tak, że w prawdziwych rozgrywkach to oni wszystkich eskortują i idą przed i za nimi? I znowu. Wcale, a wcale nikt was nie słyszy, nie?
Ja na przykład tutaj tak zrobię i później podczas kiedy oni będą grali w grę, to po prostu dos- dostanę się tam na górę, zdobędę te diamenty i zwiewamy stąd jakoś, nie?
O, tak.
Ale wiesz co, musisz uważać na siebie, bo ta gra jest niebezpieczna, Laki.
Obyś tam kurwa zdech.
Już wszyscy się zbierają, Laki, rozpoczyna się chyba rozgrywka, także ja się chowam. Tutaj, słuchajcie, schowamy się, niech oni tutaj wszyscy się wydostaną.
Dobra, to zaczynamy, wchodźcie tutaj, wychodzimy wszyscy, wychodzimy wszyscy.
Okej, dobra.
Dobra, ja idę, ja idę już.
I teraz jestem,
Jak on z nim gada przez te zamknięte pancerne drzwi, what the fuck?
słuchajcie, sam. Jestem praktycznie sam w pokoju dla graczy.
Nie sam, tylko pod okiem wielu strażników, bo to są kamery, geniuszu. I gdyby to było naprawdę, to już by tutaj do ciebie wszedł ten cały oddział SWAT i by cię zdjęli, nie?
Niszczymy, hop, cyk. Ja nie mogę, będziemy normalnie bogaci z Lakiem, słuchajcie.
Ej, Lalka już mówi, że rozpoczynamy, ale numer zero dwa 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 numer nie ma go.
Ej, o nie! Ktoś tu idzie. Szybko, odkładamy tu. O nie!
Uuu, przypał.
Trzeba go poszukać.
To ja, dobra, szybko się tutaj kładę, słuchajcie się, i udaję, że śpię. Będę udawał tutaj, że śpię. Okej.
Wejdę do pokoju graczy, bo ogólnie kogoś nam brakuje. Numer dwadzieścia.
<laughs> Co to jest? Spójrzcie na jej policzek i kur... I to brudka jak u kapitana bomby.
Brać dalej udział w rozgrywkach?
Stało się, stało się, no bo już mamy, już mamy ogólnie początek, a ciebie nie ma.
Co się stało?
Proszę, wychodź szybko tutaj na arenę wkraczaj.
Dobra, chwila. Proszę tylko tam już iść, niech pani idzie.
Ona wcale nie widzi, jak ty trzymasz te wszystkie rzeczy. No, wcale.
Ja panią już doganiam tutaj. Dobra, odkładamy, słuchajcie, te diamenciki, żeby nie było. Okej, nic, nic nie mam już przy sobie. No
Nie masz nic oprócz tych reszty rzeczy twoich, które chciałeś zabrać na akcję, masturbację.
dobra, no to co, bierzemy udział, tak? A tu już skończyła się pierwsza partia, tak? Już, o, tam już część graczy widzę, że przeszła.
To już...
Cześć, czy jest tam ten jego kolega? E, nie widzę go, bo on jest lalką oczywiście.
Chyba oby się okazało, że zdech.
Czerwone.
Dobra, słuchajcie, nie ruszam się.
Okej. Czy ktoś się nie rusza? Jeden uczestnik tylko gra, no to może dzisiaj nie da, nie damy mu fory.
Ej, nie, nie, nie! Nie ruszam się, proszę mnie tutaj nie strzelać.
No ale nie, nie dotknąłem, nie dotknąłem, tak
Czy ona powiedziała nie dotknąłem? W sumie jest dwa tysiące dwudziesty pierwszy, po ludziach można się wszystkiego spodziewać. I po robotach. O, a tak w ogóle. Dlaczego kapitan Bomba, tak teraz będziemy nazywać tą lalkę, przyszedł po niego zamiast jakiegoś strażnika?
udaję tylko.
Dobra.
Zie, czerwone, czerwone, zielone, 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 czerwone.
Dobra, stoimy.
O, dobrze mu idzie, widzicie? Wy tylko tutaj przetrwaliście, ale
Ale panie kapitanie, jak pan się na niego patrzył, to on się rusza, to pojebany jakiś jesteś.
tutaj też mu dobrze idzie. No dobra, to zaczynamy dalej. Ochroniarzu, zobacz, czy tam wszystko jest, okej?
Przeszedłem, przeszedłem, przeszedłem,
<laughs> Jeszcze uderzył tą lalkę na koniec. Znaczy, kapitana Bombę.
przeszedłem, wygrałem, wygrałem. I co?
A, no dobra, no dobra, w sumie racja.
I teraz...
To zaczynamy drugą rozgrywkę.
Ej, chwila.
Chodźcie tutaj do drugiego pokoju.
Gdzie jest Laki? A już część ludzi już poszła tam na drugą rozgrywkę, czy to są wszyscy w ogóle?
E, no część poszła, część tutaj została. Chodźcie wszyscy ze mną do drugiego pokoju. Ja wam dam e, ciasteczka.
Jezu, to głupie. Przecież gracze nie mogą wiedzieć, jaka jest kolejna gra. Poza tym, dlaczego ta lalka... Eee, kurwa.
Idziemy teraz na drugą rozgrywkę, a drugą rozgrywką pewnie jest, słuchajcie, wyrzeźbienie jakiegoś wzorku właśnie z tych ciasteczek. Dobra, także idziemy
Skąd ty to kurwa możesz wiedzieć?
tutaj za lalką i innymi graczami. Gdzie jest tylko Laki? Muszę, słuchajcie, znaleźć Lakiego. Mam nadzieję, że on przeszedł do kolejnego etapu i nic mu się nie stało, bo przecież to jest... Ale Lalko, bo ja, ja muszę do ubikacji, mogę pójść z tobą jeszcze zanim ochroniarze tu rozdają te, te, do ubikacji muszę.
Wasze... Ale tak...
Gracze mogą wychodzić do, do kibla tylko w pokoju. Gdyby to było naprawdę, to ona by mu powiedziała spierdalaj. Ale wiadomo, co się stanie.
Proszę mnie zaprowadzić do ubikacji, lalko, no proszę, zrób dla mnie wyjątek.
O, jeśli tak bardzo potrzebujesz, no to ja cię tutaj zaprowadzę. Chodź.
Mówiłem!
To potrwa chwilę, dosłownie sek minutka i po prostu ten, i będzie po sprawie, także...
Wejdź. Tylko zdaj sobie z tego sprawę, że wszyscy zawodnicy na ciebie czekają teraz.
Dlaczego oni wychodzą z tej placówki? What the fuck?
I musisz to szybko z- z- załatwić, tak?
No dobrze. No to minutka, minutka, tak?
Wejdź tutaj.
Minutka mi to zajmie.
Tutaj w lewo i pe- wejdź tutaj do toalety szybko.
Do... Wybijemy tutaj szybę i uciekamy, musimy iść znaleźć Lakiego.
Wcale ona nie słyszała tego potłuczonego szkła. Mm-mm.
Ja mam nadzieję, słuchajcie, że on gdzieś tutaj jest. Dobra, także tutaj, słuchajcie, wstawiamy szybę i zwiewamy, szybko zwiewamy od tej lalki. Nie będziemy brać, coś wykombinował, jakiś plan, że nic mu się nie stało. Czekajcie, tutaj nie widzę go, tu z tej strony. Oj, Laki!
Ej, GPlay, słyszę cię, słyszę cię, GPlay.
Tutaj!
Skąd on się tu wziął? Jak? Przecież on szedł razem z nimi jako pierwszy.
Laki, wszystko w porządku, ty się schowałeś przed tą lalką, co jest gran? Ej, masz kartę?
Zobacz, co mam, zdobyłem kartę, no.
Weź mnie, wpuść mnie. Szybko wpuszczaj mnie tutaj, ziomeczku, dawaj, dawaj, dawaj. Chodź, szybko, ja już stary, normalnie tutaj zacząłem wykopywać te diamenty.
Dobra, to sobie skipniemy, bo jest nudy. No tak, jakimś cudem kamery ich nie zauważają. Oni robią podkop, coś tam pierdzielą, nie wiem. I jak możecie się domyślić, udaje im się uciec.
A więc to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Pamiętajcie o subskrypcji, bo na tysiąc subów leci giveaway paysafecard za stówę. Więc my się żegnamy, sayonara. Przepraszam, musiałem.